Garuję kiepa na frajerze, typie, nie mów nic. Możesz mówić, że jesteś git, lecz dla mnie to pic. Urodziłem się tu po to, aby piwo pić. Chciały wyjść na kozaka, poleciał liść.
8 9 3 1 0 M9 Doppler 1500 kurwa euro. Bierz do buzi króla berła, to cię poczęstuję kreską.
To cyklowy wyjazd, a nie kurwa slajd, tylko pojebany rajd. Pokrzypierdamy raz, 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 pierdolimy w nos. Zapraszają mnie chłopaki do ogłoszy, ale nie ma na to czasu, bo robię hajs, dealuję, ale nie to kurwa dla mas. No bo kurwa robię trap, skun robi hajs, hajs, hajs. Trap, skun robi hajs, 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 hajs.
Bo to typie kurwa trap skun, tu nie stoisz, tylko tankuj, tankuj. A ręce wyciąga tu chuj i się kurwa zrobił niezły gnój, niezły gnój.
Idę na fajku, bo już brak słów, mam moc tak jak tajfun. Bo to typy rapu trapską, ej, trap, trapską, ej. To mój podjazd, tu typie nie parkuj, mam chuja tak jak słoń. Bo to typy rapu trapską, trap, trapską.
Kiedy jestem na osiedlu, bloki krzyczą siema stary. Kiedy jesteś na osiedlu, Mela leci na pysk. Ona robi gałę zagibona, nie zadaje zbędnych pytań, jest gotowa, zobacz.
Trap skun jest na top, nie hasz, ale wiem, że jak jedzie trap, to wyje straż.
Młody Steve, nie wiadomo jaki stary.
Młody S to nie może być sensor. Młody S. Młody S to nie może być sensor. Młody S.
Nie chciej zadzierać trap skun, gang jakich mało, bo nikt o nas nie wie. Nie pierdol głupot, bo lirycznie zjem cię. W niebie to jestem jak syf podniebienie.
Coco Jumbo, rucham ciebie, kurwa. Jebać, gówno, wszędzie spływa, bo bzonka śmierdzi gównem, no bo mleczarnia tego nie wyczyściła. No bo z oczyszczalni ścieków płyną gówna. Nikt tego nie mówi na głos. Ale ja się kurwa nie boję. Ja się nie boję, że mnie sprzątną tamte ziomy. Ja ich rozbroję, mam kurwa bronię, różne, różne. Snajperka kurwa w mojej kieszeni się mieści, bo jestem w GTA. Napierdalam. Ea.
Młody Steve ładuje tutaj wielkie paczki. Jak mi wydasz sukę, zrobię ją, bo to kosztuje. Nie kosztuje tyle, ile ty, my little Barbie. 3 G klefedronu, a ty czystej pęgi money. Money, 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 a ty kurwa dalej weed. Jesteśmy spowolnieni, bo to jest Cali shit. Ale możesz go tu zjarać, ta, ta, no mi koszt to jest dziś lala. Ja, ja.
Ja jaram się trap skun od małego aż po grubej. Wiosy kurwy, a sam jestem chudy. Nie ma tu policji, ale jestem skuty. Zruchałem paletę, aż mi zdjęło buty. Przemyt Ukraińców spod ługańskiej sfery. Ile palet w plecy? Kurwa 4. Kopanie okopów, zabijanie meneli. Ile dzisiaj trupów? Kurwa 4. Żarty, żarty się skończyły. Ile palet w plecy? Kurwa 4. Ile czołgów w plecy? Kurwa no 4. Zwojowanie wiece dla bolszewickich meneli.
Nie ratajski koks, tylko kryształ. W Reni zawsze będę błyszczał. Odświeżone blachy rudają wpierdala. Z chickenem, kurwa! W pewnej piwnicy spędziłem pół życia. Piwo zerowane codziennie. Rucham wasze kurwa stare. A w Gabi meble są napierdalane. Rób mi ich przelew, kurwa, odjebałem swoją fuchę, pracoholik! Na twoją starą wyjebałem swoją spluchę. Może i mam wyjebane ego, ale czego się dziwić, grzywę mam wielkości chuja, kurwa, twego.
Jeżdżę sobie borą, blachy PCT. Twój stary to jest kurwa łeb. Obrażam losowych ludzi, ale mimo wszystko Aren tutaj obludzi. Aren obludzi, obludzi, obludzi.
Dobrze, że dwóch fanów ma. Dobrze, że dwóch fanów ma. Widzisz mój błąd, czyli widzisz ją. Mój dom jak dom i nie ma tam side hoe. To był wasz błąd, ej. Płacimy w euro za warzywa, warzywa, ej. To był wasz błąd, ej. Płacimy w euro za warzywa, warzywa, ej.
Dzień chłopaka, puszczam weter, nowe trapy agresywne, nie dostałem prezentu od mojej szmaty. Dzień chłopaka, puszczam weter, nowe trapy, nowy beat, wita młody jest i Mati. Młody jest i Mati. Młody jest i Mati.
Czyli w sumie tutaj wszyscy kurwa mają dziś to w piździe. U nas na Łobzonce na wiosnę spadają kurwa liście. Śmierdzi tu hardcorem, a tak naprawdę to peaceful.